W poprzednim odcinku Saruman poparzył swego braciszka Gandalfa, ale czy stary dealer wyliże się z ran? Sarumanie, powiem mamie, twój miecz Jedi jest złamany, a masz gnido. A co to jest to na górze? Ty stary nie wyglądasz, jakbyś z solarium z lepperem wyszedł. Kurde, coś ty jadł, może chcesz bilobil? Warchlaku, zwariowałeś, chcesz mi odebrać mojego pesia misia i z kim będę robił tirli tirli? My tu w mojej chacie robimy budyń i układamy domki z klocków Lego, a ty chcesz mi go odebrać. Ach, ja go kupiłem na Allegro i mam na to fakturę VAT. On jest mój, nie lubię was, zdemolowaliście mi podwórko, a teraz chcecie mi przytulankę odebrać. Nie masz do niego prawa, Teodenie królu kulawych koni i pustych wieśniaków. Tak myślisz, jestem z nim od 6 miesięcy, byliśmy w Haradzie na miesiącu miodowym, haha. Chodź kotku. Kotku, nie, to niemożliwe, ach, zdradziłeś mnie, ohachuch, Antonio ty łotrze, plas. Stary znów masz atak, uspokój się dżunglusie.
Tell us what you know. You withdraw your guard.
Czekaj, nie wziąłem leków i mi słabo, jeszcze Antonio mnie zdradził. Już cię nie kocham, ciach ciach ciach, to za Maćka z klanu. Ochach, ta lesbijka mnie zestrzeliła. Lecę, bo chcę, lecę, bo M jak miłość zaczyna się, lecę, bo wolność to ZF. A kurde, nie wziąłem spadochronu. No nie, i mama znów da mi szlaban na zbuntowanego anioła, niech to szlak. Saruman, nie udawaj, wstawaj. Ale zajawka ziomal, ty pipintoniarch i wumix do nogi. Tu się saj oddaj albo zrób kupsko na głowę Legolasa.
Quickly now.